Witam, z tej strony Kapitan Harnaś. Sobie dostałem, prezent, dostałem prezentację odebrać dzieciom niewinność i dzisiaj sobie ją ocenimy w ogóle. Zauważyłem, że nam się podoba ta seria, że tam jak tam różne rzeczy tam takie dziwne oceniam. No ale dobra, to lecimy. Uwaga, prezentację stanowi wykład drastyczny, odpowiedni dla dzieci. Laleczki voodoo, ja pierdzielę, nie. Nie rozumiem, co jest w tym złego. Ja rozumiem, że jak ktoś tam, tam, tam na serio jakąś kulturę voodoo, tam wie, że to jest dziwne, ale jako części jest... Nie, <laughs> tylko nie koszmarny Karolek. Harry Potter. No ale kurde, yy, yy, antagoniści wcale nie są źli. Ja, ja akurat dzisiaj sobie tak myślałem, jak jechałem tramwajem, że do antagonistów się dorasta, że, że z wiekiem zaczyna się tak lubić tych antagonistów. O tradycyjne bajki. O Boże, nie. Disney wczoraj, Jezu, bo wiecie, poniż to było, kurwa. Ale nie, co jest z tym złego? To jest tym złego w sumie. <clears throat> Dobrze. Nekrogadżetami. Wiecie, jak się jest zombiakiem, to później się jest jakimś nekrofilem. Boże, ale nie każda zabawka musi być edukacyjna. Też człowiek potrzebuje tak się odmurzyć. Dobra, tam są jacyś ludzie, to to ja nie będę tego oceniał, bo tutaj już foliarstwo jakieś pewnie jest. Do masonerii nie wiedziałem, że to będzie foliarstwo. Bo wiecie, gejowskie tam, bo wiecie, jeżeli to jest w gejach, co ludzie widzą złoto w gejach, to są normalni ludzie. Zauważyłem, że homofobi więcej myślą o gejowskim seksie jak geje. Serio, Boże, co jest w tym z... A co jest złego w rysowaniu potworów i diabłów? Ja rozumiem, że im żyć i tam człowiek by już czcił to i <laughs> tam czarnym przetu można się do tego przyczepić, ale rysowanie? Ja rysuję graty, jakieś Citroeny i chyba nie wiem, czemu to powiedziałem. Boże, zawsze odchodzimy do tego fragmentu. Niszczą zdolność do współczucia, ale moim zdaniem Monster High się bardzo tu podoba. To są dużo lepsze zabawki, jak na przykład takie Barbie, które prezentują wyidealizowane kobiety. Nie, śmierdziele, nie, tylko nie śmierdziele. Nie rozumiem, są, są, są zwykłe zabawki, one tam nic nie robią. Jeśli kiedyś nie, ja się kiedyś też bawiłem takimi różnymi dziwnymi rzeczami, oczywiście nie takimi, takimi yy, grsautowymi zabawkami, one mnie zawsze brzydziły, no ale mój brat się bawił i jest normalnym człowiekiem.
Boże, doświadczenia erotyczne. Kreskówki. Nie każdy anime to hentai. Boże, gry komputerowe. Kurde, nie na serio, takie... Nie sobie wyobraźcie sobie takie papatki, które, nie, ta, które tam... Wiecie, że dzieciom się nie daje niektórych gier i na przykład takie... Dzieciom się daje takie gry jak papatka, tam nie ma żadnych seksualnych tych nałogi. A wiecie, że, że Władcy Much to jest, to jest dla nastolatków i dla dorosłych? Nie dla dzieci. Boże, nie każdy anime to hentai. Boże, tylko nie Małgorzata Więczkowska. Nie, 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 nie. Nie, nie, tylko nie Małgorzata Więczkowska. Sami sobie sprawdźcie, kto to jest. Boże. Okultystyczne i satanistyczne. Boże, nie, ja tego gender to akurat ja nawet nie będę oceniać, ponieważ gender nie istnieje. Gender gen, konserwatywnych, no właśnie, konserwatywnych. Czyli ludzi, których boją się zmian. Z homoseksualną pornografią. Co pokazuje dzieciom zdjęcia gołych facetów? Nie, ale to chyba nawet nie jest prawdziwe. Dobra. Dobra, tu... Dobra. Boże. Dobra, tego to ja nawet nie... Jezu. Ale wiecie, co tu pisze? osiemnaście plus. <laughs> Seksualizacja dzieci. Nie, bo nie, ja na to nie mam żadnych słów. Nie, bo lepiej, żeby dziecko... Nie, bo lepiej, żeby tam dziecko jak zgwałci pedofil, to niech ono nawet nie wie, co to, co, co, co to w ogóle było. Nie, właśnie po to jest potrzebna edukacja seksualna, żeby dziecko wiedziało, że jak pedofil tam jest gwałci, to co, co chodzi, żeby wiedziało, co to jest molestowanie, żeby tam nie czuło się winne w ogóle. Ośmioletnie dzieci uzależnione od porno. Ale wiecie, że to jest margines? Jezu. Comes to hell. Wiecie, że to na pewno to nie jest dla dzieci nawet chyba. Wiecie, że to nie są zabawki dla dzieci. Wiecie, że jak ktoś jest pluszakiem, to nie jest to... Od razu nie znaczy, że dla dzieci. No, z tym się poniekąd zgadzam, że to, to, to akurat nie powinno być tak, że rodzic dziecku daje telefon, że rodzic daje telefon dziecku i... Boże, to nie są gadżety, to nie są zabawki dla dzieci, to są takie gadżety, takie bardziej takie ozdobne do domu, takie dla dorosłych.
Boże, od Shreka to się akurat odczepcie, od Shreka to się odczepcie, Wara od Shreka to jest najlepsza bajka. Boże, nie, ale wie, wiecie, że to są, że to są takie różne typy humoru i to jaki ktoś ma humor, to nie jest złe w sumie. Ja na przykład mam bardzo czarny i rasistowski humor i... Ale ja nie, ale ja nie mówię. I wiecie, że to jaki ktoś ma, właściwie nie, właściwie powinien powiedzieć tak, że wiecie, że jaki ktoś, to jaki ktoś ma humor, to nie świadczy o tym, jakim jest człowiekiem. Ja mam taki bardzo czarny i rasistowski humor i jakoś nie obrażam innych ras i, i jakoś nie dzielę się swoim humorem, trzymam go dla siebie i tak wiele ludzi robią. Ale wiecie, że to nie jest złe, wiecie, Jezu. Te koszulki z marihuaną to już rozumiem, bo to są takie typowe koszulki dla dresiarzy i w ogóle. Ale to, to nie rozumiem w ogóle, o co im chodzi. To są tylko... Boże, nie. Docieramy do tego fragmentu. Boże. Znowu to Małgorzata Więczkowska. Efekty. Boże, nie, wiecie co oni, wiecie co oni, <laughs> ja też się bawię różnymi szatańskimi rzekomo zabawkami i jestem normalnym człowiekiem. Uzależnienia, bo wiecie, od Monster High do, do, do marihuany, albo nawet do jakiegoś rozpuszczalniku. Jezu. Może nie. A może powiecie coś o problemach psychicznych, ale nie, to są gry komputerowe. Gry komputerowe są wszystkiemu winne. Boże, co ty? Nie pokupuj zabawek, które niszczą twoje dzieci. Wspieraj, Boże, i widać, wspieraj stowarzyszenia, czyli wiadomo o co wszystko chodzi, o wiadomo o co chodzi, o pieniądze. Dobra, i w tej części to by było na tyle. Na razie, cześć.